Zbiory znajdują się przy Wydziale Biologii w starym gmachu Uniwersytetu Lwowskiego. Zwiedzający to głównie rodziny z dziećmi. Tutaj mogą zobaczyć unikalne eksponaty prastarych zwierząt.
Треба привести дітей, показати.
Chcemy pokazać im, jak wyglądały orły czy inne ptaki, odpowiedzieć na pytania, dlaczego wyginęły dinozaury, jakie żmije żyją na świecie. Nie każdego dnia jest możliwość pokazania takich rzeczy dzieciom, dlatego trzeba zwiedzać muzea.
Що тобі найбільше сподобалось?
Co ci się spodobało najbardziej? Ptaszki. A które? Pewnie sowę? Dlatego, że o poranku film animacyjny oglądałeś i tu też była sowa. Lubię sowy. Jeszcze zwrócił uwagę na żmiję i krokodyla. Tutaj można zobaczyć bardzo dużo zwierząt. Na pewno warto od małego dzieci zainteresować. Warto zwiedzić to muzeum.
Найчастіше у нас музей
Najczęściej do naszego muzeum ludzie przychodzą, by zobaczyć kolekcję owadów, dlatego że ona jest najlepiej wystawiona. Tym razem wystawiliśmy stare kolekcje motyli z łuskowatym pokryciem skrzydeł. Chyba one przyciągają największą uwagę wielobarwnością i pochodzeniem z różnych kontynentów. Przychodzą ludzie w różnym wieku, ale najczęściej rodzice z małymi dziećmi.
Zasoby muzeum to 187 tysięcy okazów z całego świata. Największy wkład w rozwój placówki miał jego patron Benedykt Dybowski.
Практично 110 тисяч тільки Бенедикта Дибовського зразків за його часу громадив фауну світу.
Benedykt Dybowski przekazał do muzeum 110 tysięcy okazów. Zgromadził we Lwowie faunę z całego świata.
До того багато було різних диковинок, і ми з вами могли побачити в шафах, наприклад, різноманітні примати.
Współpracował z różnymi naukowcami, którzy też przekazali muzeum ciekawe eksponaty.
Ze względu na zagrożenia rakietowe najbardziej interesujący eksponat, szkielet krowy morskiej, został przeniesiony do magazynów i zwiedzający nie mogą go oglądać, ale władze muzeum zapowiadają, że jak tylko skończy się wojna i będzie bezpiecznie, wszystkie okazy wrócą na swoje miejsca.